Witam na kanale Stolarskie Triki z Ameryki i myślę, że zaczęła się już wiosna na dobre, dlatego że dostałem wiele e-maili odnośnie kolorowania drewna, jak to robić custom kolory. Pod tym odcinkiem ja zamieszczę link do poprzednich, jest kilka odcinków odnośnie bejcowania i, i tych spraw, ale nie we wszystkich odcinkach, zawsze zapomniałem o czymś, o czymś powiedzieć, także dobrze jest wszystkie je obejrzeć od nowa, jeżeli ktoś nie oglądał. I druga sprawa jest taka, że to, co jest w tamtych odcinkach, postaram się już pominąć tu, żeby tego nie przedłużać. Na pewno to, co chcę powiedzieć, nie da się zmieścić wszystkiego w jednym odcinku, dlatego najprawdopodobniej będą tego dwa odcinki. Ten będzie taka lekcja przegadana, drugi będzie praktycznie pokażę coś odnośnie, odnośnie dye i odnośnie pigmentu. Dlatego, że co to jest bejca, to każdy wie, ale tak dla przypomnienia, że bejca to jest zawiesina albo roztwór w jakimś rozpuszczalniku. Rozpuszczalnikiem może być aceton, może być nafta, może być mineral spirit, może być alkohol i może być oczywiście woda. Były też na bazie jakichś tam chemikaliów, jakichś tam kwasów kiedyś bejce tu w Stanach robione. Ja jeszcze się z tym spotykałem, ale teraz, ponieważ one były bardzo toksyczne i dla ludzi, i dla środowiska, od bardzo, bardzo wielu lat nie spotkałem tego, także nie będę, nie będę o tym mówił. Natomiast z czego się robi substancje koloruj-, kolorujące? Przeważnie to są jakieś naturalne, naturalne produkty. Znaczy, te koloranty są robione z naturalnych produktów, jakichś tam tlenków, żelaza, magnezu i czegoś innego, z jakichś minerałów, z jakichś roślin często też bywają. Nieważne co to jest, ważne jest, że ma zabarwić powierzchniowo i wniknąć trochę w drewno. Oczywiście bejce stosuje się nie tylko do drewna, ale widziałem, jak ktoś kolorował skórę taką, to by faktycznie był panel na ścianę ze skóry takiej giętej, tłoczonej. No ale kładł kolor i wyszło to bardzo ładnie.
Także może to być do różnych względów. I w Polsce są modne, no może nie modne, popularne lakierobejce. Tutaj też ludzie stosują taki regular Joe, jak to mówią, przeciętny Kowalski idzie do marketu, kupuje jakąś lakierobejcę, ciachnie to i się cieszy. I z taką lakierobejcę można zrobić sobie samemu, kiedy doda się koloran, substancji koloryzującej do bezbarwnego lakieru albo e, bejcy już do, do lakieru. Tylko należy pamiętać, żeby dobrać e, bejce i rozpuszczalnik, który zawiera lakier, żeby one ze sobą współpracowały, współgrały, bo jeżeli użyjecie bejcy, nie wiem, no, na acetonie, a lakier macie olejny, no to może być disaster. Czy na odwrót. E, Wiele osób słyszało nat-, natomiast na pewno takie określenie, co te, że pigment, coś ma pigment, że to jest ta substancja koloryzująca. Ale niewiele osób e, słyszało o określeniu dye i to jest tak, nie, nie umierać, tylko to jest D Y E, dye. Co to jest? Co to jest pigment i co to jest dye? E, żeby e, odpowiedzieć na to pytanie, postaram się opisać, jak one są zbudowane. Przyniosłem tu ze sobą taką modr-, mądrą książkę, to jest Wood Finishing, czyli wykańczanie, wykańczanie drewna. I tu jest to e, po amerykańsku pięknie wytłumaczone, co to jest dye i co to jest pigment, ale wziąłem tę książkę, żeby wam pokazać e, ciekawy obrazek, który tu jest i opisać, co on, co on oznacza. Na tym obrazku jest narysowany Empire State Building, czyli on ma, jak dobrze pamiętam, prawie pół kilometra bez pięciu metrów. E, jak on jest wysoki? Wysoki on jest na około dwa razy wyższy niż Pałac Kultury, może trochę więcej, czyli jak ktoś stoi przed Pałacem Kultury, to niech sobie wyobrazi, że Empire State Building ma e, więcej niż drugie tyle. I jest takie porównanie, że jeżeli cząsteczka tego kolorantu dye jest wielkości, załóżmy, tej bań-, tej bańki, to cząsteczka kolorantu pigment jest wielkości tego budynku. Jest taka różnica.
Tu mam katalog z firmy Woodworkers Supply i, i głównie, głównie stąd kupowałem e, stolarskie rzeczy takie jak e, rozpuszczalniki, bejce, dye do, do bejcy, czy pigment do bejcy i tutaj e, zrobię zdjęcia, to będziecie widzieć, jakie są tego ceny e, tych proszków. Natomiast dlaczego stosuję, dlaczego są dwa różne kolorantów i, i, i na co to wpływa i, i, i dlaczego? Eee, do czego one są używane? O tak. Wiadomo, że drewno ma słoje i są tak zwane closed pore i open pores wood, czyli z otwartymi porami drewno, takimi na przykład jak jesion czy dąb, i z zamkniętymi porami, takimi na przykład jak cherry, czyli wiśnia, jak orzech, jak maple, yy, jak klon, jak brzoza. I wyobraźcie sobie, że macie materiał, który jest bardzo porowaty, że to jest jesion i chcecie położyć na niego kolor, żeby tylko został w tych porach, a żeby reszta była wytarta, bo, bo bejcy się kładzie w ten sposób, że kładzie się z nadatkiem, czy to szmato, czy to gąbko, czy to pędzlem, nieważne. Z nadatkiem i potem się resztę wyciera. Zostawia się tyle, ile potrzeba. I jeżeli to jest, jeżeli to jest yy, bejca na bazie dye, to nam wniknie to wszędzie równo i to będzie zupełnie, ten kolor będzie taki, jak się mówi, uniform color, taki bardziej równy i nie będzie widać słoju, będzie widać z bliska rysunek słoju, ale z daleka nie będzie widać, znaczy nie tak, będzie widać strukturę słoju, ale nie będzie widać rysunku tego słoju. Natomiast jeżeli na te same porowate drewno z otwartymi porami, jakim jest jesion czy dąb, położymy bejce na bazie czy to oleju, czy to wody, nieważne, ale położymy, którego kolorantem jest pigment i te cząsteczki są dużo, dużo większe. Jak nałożymy to, wciągnie nam ile potrzeba i jak resztę wytrzemy, to nam zostanie to tylko praktycznie w porach a bardzo mały procent zostanie między porami. I wtedy to wygląda bardzo ładnie, bo jak stoimy przed tym z daleka, przed meblem, to widzimy, że te słoje są uwydatnione, bo ten, ten kolorant został w tych słojach, w tych porach, a reszta jest dużo mniej zabarwiona. A e, natomiast jeżeli użyjemy dye, to mówiłem, że to będzie po prostu takie bardzo równe. Komercyjne, e, komercyjne bejcy, czyli takie, które w marketach kupujecie, e, tak jak tutaj mam taką, z czegoś tam została, e, bo to akurat kupił homeowner, znaczy kupił właściciel domu, żeby tam mu dorobić coś i to położyć, bo on wcześniej kładł. Takie bejce przeważnie, to jest akurat żel, e, bo bejce nie, nie muszą być koniecznie płynne jak, jak woda, czy tam jak, jak aceton, ale mogą mieć konsystencję budyniu. I tu jest taki właśnie żel i to jest taka konsystencja budyniu. Ma jedno, wszystko ma swoje plusy i minusy, jak to w życiu. Ale wracając do tego, o czym mówiłem, cząsteczka, cząsteczka kolorantu Dye jest bardzo malutka i wnika dużo, dużo głębiej niż cząsteczka kolorantu pigment. I Dye najczęściej stosuje się, oprócz komercyjnych, które że jest jedno i drugie zmieszane razem, to jest inna sprawa. Nie lubię tych komercyjnych takich bejcy i zawodowcy zazwyczaj nie używają tych marketowych bejcy, dlatego że one mają w sobie już jakiś sealer, czyli jakiś tam jakąś substancję, która zabezpiecza wstępnie powierzchnię i potem nie potrzeba kłaść podkładu, tylko kładzie się od razu lakier. Jaki to ma, jakie to ma wady? Takie, że jeżeli powierzchnię położymy bejce i, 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 i ona już zawiera coś, co jest zabezpieczeniem i okazuje się, że ten kolor jest za jasny, to druga warstwa już nam nie wciągnie, bo już jest zabezpieczone. Dlatego zawodowcy stosują zawsze gołe bejce bez niczego i jak potem trzeba coś położyć następną warstwę, czy jeszcze następną, czy coś innego, to jest ta możliwość, dlatego że te drewno nie jest zabezpieczone i potem należy położyć jakieś zabezpieczenie, jakiś podkład, jakiś kapon, jakiś sealer, czy coś innego i dopiero tapko, czyli lakier na to.
E, czyli tak jak mówiłem, e, e, koloranty dye najczęściej e, można spotkać i bynajmniej ja najczęściej e, kupowałem, bo wszystkie można spotkać. Najczęściej kupowałem na bazie alkoholu i stosowałem jako tak zwany prestain. Mówiłem tu w którymś odcinku, jak robiłem overlap, e, dwa kolory, dorabiałem coś, e, coś, kolor jakiś i, i kładłem po prostu jeden na drugi. Także wtedy mówiłem, że jak się posprejuje pistoletem bejce alkoholowo i na to położy jakąś inną, to, to jest takie jak gdyby taka baza jak za mną i następny kolorant, który jest jakby z przodu i to daje taką głębię, głębię koloru. Należy pamiętać, że jak robimy samemu bejce, żeby dobrać rozpuszczalnik do naszego kolorantu w zależności do tego, co to ma być i jak duże to ma być. Dlatego, że na te, te substancje jak bazowe są w różnej cenie, czyli przy dużym projekcie to są różne wahania kosztów. To jest jedna rzecz. Druga sprawa, jeżeli robimy w lecie bardzo duże panele dla przykładu, to lepiej jest użyć bejcy olejowej albo wodnej, jeżeli już, bo taki duży panel możemy spokojnie sobie po, e, to bejce nałożyć i potem spokojnie to bejce wytrzeć bez, bez wariacji. Natomiast jeżeli taki panel trzy metry na cztery położymy na bazie alkoholu bejce albo położymy bejce na, na, na bazie acetonu, co to bardzo gwałtownie i szybko paruje, to ten, co kładzie ten kolor, zanim pójdzie do tamtego, do tamtego brzegu, to jedna osoba nie zdąży tego, tego, tej bejcy wytrzeć i będą łaty, jakby to wymazał, jakby to czymś wymazał. No właśnie. Także nie będę mówił, jak czym wymazać, także nigdy to się nie udaje. I widziałem coś takiego, mój kolega <laughs> młodszy próbował, próbował on zrobić taką szafę stojącą i to nie było, nie było duże, no dwa metry miała szafa, na głębokość gdzieś sześćdziesiąt centymetrów, na, na szerokość była e, to chyba metrowa na nasze, bo to było jakieś tam trzy, trzy fity, trzy, trzy stopy. No i szkoda mu pieniędzy kupić, kurde, bejce olejowo i wziął ode mnie alkoholowo. A ja nie, nie pytałem do czego, pytał się, czy masz trochę. No mam trochę, no to, no to dałem mu, pokazałem mu kolor, podobało mu się. Jak on to położył, matko jedyna nieszczęście. Na następnym odcinku wam pokażę, co się dzieje właśnie, jak się weźmie bejcy na, ba na bazie alkoholu i dye.
położy i, i, i jaka to się zrobi plama i nie da się z tym nic zrobić. Więc podsumowując, co to jest bejca? Bejca jest to zawiesina albo roztwór y, kolorantu w jakimś nośniku, czyli w rozpuszczalniku. Co może być rozpuszczalnikiem? Rozpuszczalnikiem może być oczywiście woda, może być olej, najczęściej olej lniany, może być mineral spirit, może być alkohol, może być aceton i może być nafta. Eee, to w zasadzie są te, w zasadzie na bazie tego robi się, ro, robi się te e, bejce. E, do czego używamy bejce? Bejce <laughs> używamy przede wszystkim do tego, aby coś ładnie wyglądało, inaczej wyglądało i żeby oszukać oko. Co to znaczy? To znaczy, że jak kiedyś bogaty człowiek chciał mieć meble mahoniowe, czy tam z wiśni, to jechał do Afryki i wycinał tam drewno, suszył je w kraju i ktoś robił z tego mu meble mahoniowe. W tej chwili e, można uzyskać praktycznie każdy kolor na każdy, no może nie każdy kolor, ale dużo różnych kolorów na dużo różnych gatunkach i jak ktoś się nie zna po słojach, co to jest za gatunek, to patrząc tylko na kolor nie zgadnie na pewno. I widziałem świetne podróbki mahoniu robione na, jak to będzie po polsku, na olszynie. Jeżeli na olszynę, olszynę się odpowiednio dobierze i położy odpowiednią bejcę, to może to udawać perfekcyjnie mahoń albo perfekcyjnie może udawać cherry, czyli wiśni. I widziałem takie podróbki. Eee, sam robiłem coś, co udawało e, wiśnie i wychodziło to świetnie. E, jakie są, jakie są e, zalety i wady, to postaram się powiedzieć na, e, na następnym odcinku jeszcze raz, żeby, żeby przypomnieć, i postaram się przynieść e, z lakierni jakąś bejcę na bazie alkoholu dye, że to będzie dye, i jakąś inną, na którego kolorantem będzie pigment, i wezmę jakieś drewno closed pory, znaczy otwarte pory i zamknięte pory, i pokażę Wam, jak to pracuje na różnych kawałkach, kawałkach drewna i wytłumaczyć, jakie są ograniczenia, dlatego że jak ja będę gadał, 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 to i tak wy za tydzień nie, tego nie zapamiętacie, a jak ja Wam to pokażę, to zostanie to na forever. Jak się, jak się podobało, oczywiście dajcie lajka, miłego dnia i niech moc będzie z Wami.